Dzień dobry! Witam wszystkich ponownie. A jeszcze chciałem zrobić takiego motovloga informującego was o kilku ważnych rzeczach. Otóż pierwsza rzecz jest taka. Na pewno z was, wielu z was zastanawia się, czy motovlogi będą w zimie lub kiedy będzie zimno, kiedy nie będzie dało się jeździć motocyklem. A będą i nie będą, czyli jak będzie ciepło, to na pewno będę wyjeżdżał, bo motocykl będę miał aktywny, czyli nie będę wyciągał akumulatora z niego aż do grudnia. Z tego względu, że będziemy, będziemy jechać na pewno na Toys for Tots, czyli na taki zlot motocyklowy, który jest w pierwszą niedzielę grudnia każdego roku. No i ten zlot polega na tym, na pewno żeście widzieli już filmiki, co niektórzy na pewno widzieli na moim tym głównym kanale z takiego, z tego zlotu z tamtego roku. A no to to jest po prostu taki zlot dla małych dzieci, gdzie motocykliści przywożą właśnie zabawki dla małych dzieci po taki szpital. No i ogólnie tam, jak zobaczycie te filmiki, to sobie możecie mniej więcej obczaić, jak to wygląda. A także na pewno w grudniu będzie taki motovlog z tego całego wypadu. A co jeszcze? Planuję robić vlogi, normalne vlogi, tak jak ci inni vlogerzy, co świecą swoją mordką do kamery. Planuję to zrobić i planuję, zamierzam to zrobić. Także będę normalnie vlogował o takim życiu. Będę mógł się bardziej skupić właśnie na tych filmikach o życiu w U S A, na tych tematach, także a wiem, że na pewno <laughs> kilku, kilka osób może być troszkę oburzonych tym faktem, że w większości to gadam o motocyklach, kiedy tam mówiłem kiedyś o życiu w U S A i troszkę przestałem o tym gadać. Także nadchodzą vlogi, zwykłe vlogi. Będę wam się uśmiechał do kamery, także o, także po prostu będą vlogi. A co jeszcze? Jadę na wakacje końcem listopada, początkiem grudnia. Jadę na wakacje na Jamajkę lub, o, lub do Meksyku. Na pewno będę vlogował stamtąd i na pewno będę robił takie filmiki ciekawe. A z Meksyku. A wiem, że się da, bo byłem już raz w Meksyku, byłem też na Dominikanie. A także na pewno będą vlogi z Meksyku. A no i później w styczniu chyba pojedziemy na Florydę. Tak, na Florydę pojedziemy, planujemy jechać właśnie do Miami. A wziąć motocykle na przyczepkę i po prostu pojechać sobie do Miami, tak na tydzień czasu z kumplami. Wiem, że Daniel jest na to bardzo chętny, ja też. Nawet możemy we dwóch pojechać, jeżeli reszta się nie zgodzi. I to jest właśnie tak na dziewięćdziesiąt procent, że pojedziemy mniej więcej w styczniu. A także mamy zamiar pojechać na Key West, Chcielibyśmy, znaczy pojedziemy, jeżeli pojedziemy do Miami, to na sto procent pojedziemy na motocyklach na Key West. Jeżeli nie wiecie, co to jest Key West, zgooglujcie sobie, pisze się key, czyli tak jak klucz po angielsku, K przez Y, U i następne słówko West, czyli jak zachód, West. A no i to Key West to jest po prostu taka wyspa, na sam, najniżej położona wyspa w Stanach. Znaczy, nie najniżej, bo chyba, ale jest mniej więcej na wysokości Bahamów, także tam będzie bardzo ciepło i tam jest bardzo pięknie, także zamierzamy pojechać sobie właśnie z Miami aż na Key West, tam będzie się jechać takim długim, długim mostem. Ta wyspa jest połączona właśnie tylko mostem a, z Florydą, także na pewno będzie bardzo, bardzo, bardzo dużo ciekawego materiału stamtąd. A, i, i zamierzamy tam pojechać, także bądźcie też gotowi na to. No i ogólnie będę robił te, te vlogi, no nie, to takie vlogi będą z życia codziennego może. Znaczy będę chciał, muszę się troszkę przełamać z tym gadaniem do kamery, tak trochę głupio patrzeć się w ten obiektyw i... Znaczy jeszcze nie próbowałem <laughs> nigdy, ale wiem, że mi będzie głupio, bo... Ale, ale przełamię się, no nie? Na początku ciężko mi było się z motovlogami przełamać, a, a teraz będę się musiał w ten sposób przełamać, no ale myślę, że będzie fajnie, także... A, no i w sumie co, więcej, no tyle, no nie? Takie trzy rzeczy, no nie? Będzie Meksyk, będą vlogi, będzie Floryda, także nie będzie koniec z filmikami przez okres zimowy. Nie tylko motocyklami człowiek żyje, no nie? <laughs> Także no to tyle. W sumie chciałem wam tylko to powiedzieć. Także będę kończył, no i trzymajcie się. Hej!